Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja.
Dzisiaj przechodząc koło Ostrówka, popatrzyłem tak sobie, czy czasami gdzieś nie ma wycieków, czy czegoś nie trzeba może gdzieś poprawić. No i zainteresowałem się też pompą główną od układu hydraulicznego i zauważyłem tutaj pewien mankament, wcale nie taki mały. Otóż chodzi o instalację wału przegubowego Cardana. Jak popatrzycie na widełki, to widełki te od strony pompy są w tej chwili w takiej pozycji no prawie pionowej. Natomiast na tym samym wałku te widełki wewnętrzne drugie są w pozycji poziomej, czyli są przesunięte względem siebie o 90 stopni. I jest to najgorsze z możliwych położeń tych widełek względem siebie. Dlatego, że przegub Cardana ma taką cechę, że niestety ma nierównomierny bieg i jego prędkość tego, powiedzmy, wału napędzanego w stosunku do wału napędowego jest sinusoidalna. Ona przyspiesza i zwalnia. I w przypadku, kiedy te widełki są przesunięte o 90 stopni, to to przyspieszenie niejako podwójnie dokłada się na ten wał, który napędza w tym przypadku pompę. Natomiast w momencie, kiedy te widełki wewnętrzne są w takiej samej pozycji, to wtedy jakby jedne kompensują przyspieszenia drugich i ten wał końcowy, czyli wał napędu pompy, porusza się ruchem jednostajnie obrotowym, ze stałą prędkością. I ja o tym doskonale wiedziałem, składając ten wał Cardana, natomiast jakby no umknęło to mojej uwadze, po prostu złożyłem, zapiąłem, przykręciłem i byłem zadowolony. I no, nagrywam ten filmik właśnie po to, żeby uprzedzić osoby, które zajmują się tego typu rzeczami, że właśnie trzeba na to zwracać uwagę i nie można instalować tego wału inaczej, aniżeli w ten sposób, żeby te widełki wewnętrzne były dokładnie w tej samej pozycji, czyli obie widełki powinny być albo poziomo, albo pionowo. Muszą pracować w tej samej płaszczyźnie. W przypadku pompy zębatej nie ma to aż tak wielkiego znaczenia, dlatego że tutaj są małe masy wirujące i te bezwładności tych mas nie są zbyt duże, dlatego też nie jest to duży problem, ale postanowiłem oczywiście to zmienić, żeby było tak jak potrzeba. Natomiast w przypadku, kiedy taki wał Cardana napędza na przykład przedni most, tak jak tutaj widzicie, no to wtedy to ma już znacznie większe znaczenie, dlatego że tu są dużo większe siły, dużo większe momenty, też potrafią być duże prędkości. Może niekoniecznie w przypadku Ostrówka, ale w przypadku samochodu to może być to nawet kilka tysięcy obrotów.
Zatem wtedy te bezwładności naprawdę pokazują już swoje znaczenie. I w przypadku takiego złego ustawienia tych widełek następuje znacznie szybsze zużycie przegubu i pojawiają się drgania, przegub po dość krótkim czasie eksploatacji jest do wymiany. Ale jak tu już jesteśmy przy napędzie, to zauważcie, że tutaj w tym przypadku akurat już pamiętałem o tym doskonale i tutaj mamy te widełki wewnętrzne tak lekko pochylone do dołu i tam przy przystawce napędu są dokładnie tak samo pochylone lekko do dołu, czyli że cały wał pracuje równomiernie, widełki są w tej samej płaszczyźnie. No ja teraz czeka mnie trochę więcej roboty, bo już pompę sobie odkręciłem. Nie jest to takie straszne, jakby się mogło wydawać, dlatego że odkręcony jest przód od maski, ta osłona. Maska jest podniesiona tylko lekko do góry, z tyłu nawet jest nieodkręcana w żaden sposób, ona tam się może, o tak niewielki kąt może się skręcić. Teraz tylko będę musiał tutaj właśnie odkręcić od tej strony ten wąż, spuścić trochę oleju. Później pewnie minimalnie olej będzie mi ciekł, no bo pompa tam nie jest doskonale szczelna, także przez pompę jakieś krople oleju będą lecieć, ale to nie będzie dużo. No i mam nadzieję, że bez tutaj odkręcania tego przewodu ssawnego będę mógł całą pompę odsunąć, zmienić położenie tych widełek, no i będzie po naprawie. Tutaj jeszcze też mogę się przyznać do jednego błędu, dlatego że tutaj przy zbiorniku był zawór zwrotny, taki, żeby olej nie uciekał z powrotem do zbiornika. No tak wymyśliła fabryka i tak ja to zostawiłem. Natomiast myślę, że jednak lepszym rozwiązaniem byłby zawór kulowy, dlatego że pozwalałby właśnie na zamknięcie tego przepływu. Natomiast z drugiej strony w momencie, kiedy ostrówek normalnie pracuje, to zawór kulowy jest o tyle dobry, że on nie wnosi praktycznie żadnego tłumienia w przepływ. Jest pełen przekrój otwarty i wtedy jest ok, bo z zaworem grzybkowym jest trochę gorzej, bo on zawsze powoduje jakieś zawirowania, powoduje tłumienie przepływu. Natomiast gdyby tutaj był zawór kulowy, to teraz bym sobie go elegancko zamknął, miałbym odcięty zbiornik i mógłbym sobie przy pompie robić dokładnie to, co bym chciał. A tak jak teraz, no to jest trochę niebezpiecznie, bo Oleju mam tak jakieś 70 litrów. Rozpuszczanie tego oleju, wlewanie go, natomiast też tu jakieś zdejmowanie tej rury i blokowanie go jest możliwe, ale jest to już takie trochę jednak trudne i zawsze no, trzeba się babrać z tą dużą ilością oleju, żeby ją zatamować, zawsze coś tam ucieknie. A gdyby był zawór, to by się lekko tylko zamknęło zawór i byłoby po sprawie. Także teraz przystępuję do wyciągnięcia pompy i do przełożenia wałka. No i jak to mówią, mamy nowy dzień, nowe szanse. Kontynuujemy naprawę pompy od Ostrówka. Pompa została już wyjęta. W tej chwili jest, znaczy wyjęta, ona jest tylko wysunięta. Tak naprawdę tylko udało się właśnie wysunąć tutaj bez wielkiej demolki. Tu właśnie już widać ten rozpięty wał Cardana. Tutaj tylko rozłączyłem ten przewód wysokiego ciśnienia. Przewód od pompy jest zakorkowany, ale też od razu jest to test dla pompy, dlatego że nawet jak był odkorkowany, to tu olej praktycznie prawie nie leciał, tam pojedyncze krople. Oznacza to tylko tyle, że pompa jest po prostu szczelna. Jest dobra. To zresztą widać, jak się pracuje tym ostrówkiem, bo to nie ma z tym żadnego problemu, jeśli chodzi o pompę. Natomiast wał w tej chwili rozpięty wygląda w taki sposób. Troszkę słoneczko tutaj jest przeciwko nam, ale tym się jakoś szczególnie nie przejmujemy. Może uda się to pokazać, ten wałek. Z tamtej strony nie dam rady, bo jest ciasno. No, spróbuję trochę może ograniczyć działanie słońca za chwilę. No, teraz jest znacznie lepiej. Widać tutaj ten właśnie wał Cardana. I teraz można sobie ustawić odpowiednio obie końcówki. Znaczy tą końcówkę można to dowolnie pokręcić, bo pompa jest luźna. Ona w tej chwili się obraca. Także ustawiamy ją tak, żeby były obie w takiej samej płaszczyźnie i będzie dobrze. Na wielu wałach Cardana jest tak, że w tych dwóch miejscach na połączeniach są wykonane jakieś oznaczenia, zwykle są to strzałki i należy poszukać takiej strzałki i złożyć wał tak, żeby strzałki były naprzeciwko siebie. Tu jeszcze tylko dodam, że ta różnica prędkości pomiędzy wałem napędzanym i napędzającym jest oczywiście tym większa, im pod większym kątem pracuje wał. W tym przypadku ten kąt był niewielki, on tutaj wynosi około 10 stopni, także też te przyspieszenia chwilowe nie były duże. Natomiast w momencie, kiedy wał, na przykład wałek napędowy czy wałek przekazania mocy do narzędzi rolniczych jest zgięty pod kątem nawet 40 stopni, no to wtedy już te przyspieszenia są naprawdę znaczące i w przypadku właśnie dużych mas wirujących, no to powstają naprawdę duże dodatkowe siły, które niszczą cały układ przekazania napędu. Także ja w tej chwili tylko ustawiam wałek tak jak być powinien i skręcam całość do poprzedniego stanu. I teraz pokażę prawidłowe ustawienie właśnie widełek wału Cardana. Tutaj mamy te wewnętrzne widełki w położeniu poziomym. One są w tej chwili wypoziomowane. I jak popatrzycie na tamte wewnętrzne widełki, znaczy na te bliżej pompy, to też są w pozycji poziomej. Jest to chyba dosyć dobrze widoczne. Także tutaj nie ma problemu. Teraz widać, że wał jest zmontowany prawidłowo i tylko takich napraw też Wam życzę.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.